Dzień dobry, z tej strony Trampki na giełdzie, a dokładniej program Hossa bez Saesa. A jest dzisiaj z nami pan Wojciech Orzechowski, inwestor, deweloper, można powiedzieć człowiek działający w inwestycjach, nieruchomościach od bardzo długiego czasu. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam wszystkich słuchaczy. My jesteśmy dzisiaj na konferencji Invest Cuffs, tak?
Tak, jak najbardziej.
No i masa wspaniałych ludzi, która przyszła posłuchać o tym, jak inwestować na rynkach finansowych, na giełdzie, na kryptowalutach, ale też mamy nieruchomości. Jestem wdzięczny, że po raz kolejny dostałem zaproszenie, a na Invest Cuffsach jestem od dwa tysiące siedemnastego roku. Nawet ten wywiad jest dostępny pod adresem najlepsza strategia kropka p l. Jakby ktoś chciał sobie zobaczyć mój wywiad sprzed pięciu, sześciu lat, to zachęcam.
Tak. Na trampki zapraszamy też jak najbardziej.
No ale to trzeba być w trampkach.
No tak. A tam, to nie, nie widać tego.
Nie widać, całe szczęście.
Nie widać tego. Pan jest w trampkach.
Jestem w trampkach.
<laughs> Tak. Więc może zaczynając od tego, co zaproponowałby pan właśnie takim młodym odbiorcom tutaj, słuchaczom, jak zacząć właśnie w tych nieruchomościach, bo jak wszyscy wiemy, trzeba inwestować w ziemię, jest to jedna z takich bezpieczniejszych form inwestycji.
Ja akurat specjalizuję się w inwestowaniu w mieszkania, w nieruchomości.
Tak. Mhm.
Ziemia, mega temat, jak najbardziej, ale być może poza zasięgiem jeszcze naszych młodych widzów.
Ale tak ujęłam jako, wie pan, nieruchomości, jakieś posesje, działki, coś takiego ogólnie. Ten.
Być może do tego możemy zdążać, możemy zmierzać, natomiast ja powiem jedno, jeśli chodzi o wszystkich inwestorów, że sukces zależy od pochodzenia.
Mhm.
Wszystko zależy, jakie jest twoje pochodzenie.
Tak?
Tak, tak, bo im więcej pochodzisz, tym większa szansa, że znajdziesz coś ciekawego.
<laughs> Okej.
A do tego potrzebne są trampki, żeby dobrze chodzić.
Tak, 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 tak. Tak, wygodne buty to jest podstawa w inwestycjach.
Nie, ale tak na serio. Ja edukuję od siedmiu lat i y, mam ponad tysiąc dwieście absolwentów, z których dziewięćset zrobiło pierwszego flipa pod moim okiem, czyli kupno, remont, sprzedaż nieruchomości.
Tak.
I zrobiłem ankietę wśród tych osób, które dotychczas nie zrobiły tego swojego pierwszego flipa i one w sześćdziesięciu procentach wskazywały na to, że nic nie zrobiły po prostu, nie ruszyły się. Ja dzisiaj na scenie też mówiłem, chcesz działać, rusz tyłek. No do tego potrzebne są trampki.
To prawda. <laughs>
E, Im więcej pochodzisz, tym większa szansa, że zbadasz rynek, poznasz rynek nieruchomości, zobaczysz, jakie nieruchomości się sprzedają.
Tak, tak, tak.
Fajnie wszystko wtedy dane można wpisać do Excela, upatrzyć tą cenę aktualną, która jest dobrą ceną na zakup, ceną na sprzedaż i można handlować. Natomiast taki jeden flipek, jeden flip, nieruchomość, to jest zysk między pięćdziesiąt a sto tysięcy złotych. Natomiast jeżeli chcesz sięgać po więcej, to zmień swój tok rozumowania i sięgnij po sto takich transakcji. Ja mam cel na sto pięćdziesiąt w tym roku. W tamtym miałem, w tamtym roku miałem sto, skończyłem na osiemdziesięciu trzech rozpoczętych transakcjach.
Trzymam kciuki.
I moja żona mówi, że to jest to jak pstryknięcie palcem. Tylko po prostu trzeba chcieć i trzeba ruszyć tyłek.
Tak, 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 tak.
Trzeba chodzić, zabiegać.
No najważniejsze są ambicje i jaka tamkolwiek motywacja, działanie.
Dokładnie.
Więc tak.
A z takich,
Myślę, że jeśli ktoś chce, no to jak najbardziej jest wszystko możliwe, tylko trzeba się za to naprawdę zabrać i...
z takich stu transakcji zysk jest po roku między trzy a pięć milionów, a trzy miliony zainwestowane w nieruchomości na dziesięć procent stopy zwrotu, a taki można uzyskiwać na kwaterach pracowniczych, na najmie krótkoterminowym, nawet wyższe stopy zwrotu.
O! Mhm.
No bo długi termin to jest tak pięć, sześć i w porywach do dziesięciu, jeśli ktoś dobrze zainwestuje. Ale dziesięć procent to jest trzysta tysięcy, a trzysta tysięcy dzielone na dwanaście miesięcy daje nam około e, dwudziestu pięciu tysięcy złotych wpływu do portfela twojego. Czy chciałbyś mieć przepływ pieniężny na poziomie dwudziestu pięciu tysięcy? Oczywiście Forex, giełda to są super tematy. Tam można szybko inwestować, szybko tracić. Tutaj jest stabilna inwestycja
Tak. Tak, no nieruchomości są najbardziej stabilnym tak rynkiem tak naprawdę.
i jak dzisiejsza debata pokazała, czy, czy wykłady na temat nieruchomości, szacujemy, że w najbliższym czasie, w najbliższym roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim, to jest dobry czas dzisiaj na przejmowanie nieruchomości, kiedy jest ciężko sprzedać, to my możemy łatwo kupić jako inwestorzy, a w okolicach wakacji, kiedy uruchomią kredyt z oprocentowaniem dwuprocentowym, kiedy obniżą stopy procentowe, bo Glapiński zmierza do zmniejszenia inflacji.
Tak, tak, tak.
Nie wiem, jak tam oni to zrobią, może ręcznie zrobią, przed wyborami trzeba to zrobić. Będzie dobry czas na sprzedaż i wtedy będzie dobry zarobek.
Ważne, że próbują.
Ja widzę ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jako szansa. Nie wiem, co będzie po jesieni, nie wiem, co będzie po wyborach. Nie jestem jasnowidzem, ale wtedy też będziemy się wypowiadać. Może za rok jak się tu spotkamy, będziemy dalej snuć plany na kolejny rok.
Mam nadzieję.
A ten czas myślę, że trzeba wykorzystać w ten sposób.
Tak. Dobrze, dziękuję bardzo za odpowiedź. A może jeszcze powie pan, co na przykład sądzi pan o bańce właśnie nieruchomości?
O, to jest super temat.
E, bo są spekulacje, że ma ona pęknąć właśnie w tym bieżącym roku.
Tak, ja uważam, że są dwie bańki.
Tak?
Tak, i jedna z nich pęknie.
Okej.
Pierwsza z nich to jest ta, którą widzi świat, a mianowicie bańka w cenach na rynku nieruchomości.
Mhm.
I ja na wykładzie to dzisiaj świetnie pokazywałem i przedstawiałem raport U B S-u z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, który pokazuje, że jedna trzecia świata faktycznie walczy z bańką na rynku, czyli ceny są tak wysokie, że ludzi nie stać na kupowanie i ceny muszą zostać skorygowane, żeby w ogóle powstał ruch na tym rynku.
Tak, tak, tak. Mhm. Tak. Mhm. Tak.
I ten raport pokazuje, że Warszawa, jako nasza stolica Polski i w ogóle miasta w Polsce, w ogóle nie mają tego problemu, że ceny nieruchomości w Polsce oszacowywane są we właściwy sposób.
Mhm.
Czyli przez ostatnie dwanaście lat wynagrodzenia rosły wprost proporcjonalnie do wzrostu cen na rynku nieruchomości. A skąd mit o tym, że jest bańka? No bo cały świat o tym krzyczy, więc się mówi, że w Polsce jest.
Tak, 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 tak.
A że widzieliśmy, że ceny nieruchomości w ciągu ostatnich pięciu lat poszły sto procent do góry, To wszyscy mówią, że bańka jest w Polsce. No nie, to nie ma takiej sytuacji jak w dwa tysiące siódmym, ósmym roku, że ceny nieruchomości poleciały sto pięćdziesiąt procent w ciągu półtora roku bez wzrostu wynagrodzeń.
Mhm. Tak.
A tak dzisiaj jest inaczej. No więc jaka jest ta druga bańka? Ta druga bańka, według mnie, to jest bańka popytowa. Dzisiaj nie możemy kupować nieruchomości, bo stopy procentowe wysokie, ciężki do otrzymania kredyt.
Tak. Tak, tak, tak.
Ale niebawem, kiedy stopy zostaną obniżone, a zostaną obniżone i Glapiński też tak przewidział ostatnio, że przewidział, no wskazał, że tak się stanie, nie?
Mhm.
No a przecież oni mają moc wykonawczą. Będą starali się do wakacji te stopy procentowe obniżyć, chociaż specjaliści mówią, że czas to będzie gdzieś może dwa tysiące dwudziesty czwarty na obniżanie stóp, a że inflacja spadnie na przełomie roku, także rząd trochę ma inne informacje i lepsze informacje. Ja wierzę w nasz rząd, że oni obniżą te stopy szybciej.
Tak.
Zacznie się ruch i właśnie pęknie bańka, ponieważ ludzie, którzy dzisiaj nie mogą kupić nieruchomości, czyli rośnie bańka popytowa, w okolicach wakacji, może po wakacjach na jesieni ruszą, bo obniżone zostaną stopy procentowe, będzie łatwiejszy dostęp do kredytów, ale wtedy nie będzie co kupować.
Mhm.
Ludzie będą się konkurować między sobą, będą konkurować, ale nie będzie co kupić, więc ceny nieruchomości będą rosły. I to jest kolejna szansa dla tych, którzy dzisiaj inwestują. Ja tak widzę to optymistycznie. Natomiast obserwujmy rynek. Patrzmy, co się dzieje na świecie, bo to jest oczywiście przy warunkach, które dzisiaj mamy. Gdyby się okazało na przykład, że ta tragedia z bankami, które ostatnio padły w Stanach Zjednoczonych i w Szwajcarii, przełoży się na kolejne bankructwa i potem dotknie to Polski. W Polsce zaczną bankrutować firmy i wzrośnie bezrobocie, to raczej będziemy szli w kierunku scenariusza właśnie do recesji, a wtedy okaże się, że można byłoby się spodziewać obniżki na cen, cen na rynku nieruchomości. Ale jeżeli to nie nastąpi, to nie ma szans na obniżki, a więc będą wzrosty i to jest dobry czas na inwestowanie. A więc obserwujmy rynek, obserwujmy gospodarkę. Jeżeli będą bankructwa, będzie wzrost bezrobocia, jak najbardziej będziemy szli w kierunku yy, hamowania w inwestycjach na rynku nieruchomości, a jeżeli nie, to mamy zielone światło i działamy.
Tak, tak. To jest najważniejsze, żeby obserwować właśnie rynek, różne zmiany, bo to tak naprawdę mówi najwięcej.
Tak jest.
Żadne tak naprawdę jakieś tam, nie wiem, kontakty, poradniki, <laughs> cokolwiek nie powiedzą nam tyle, co...
Chociaż to też jest ważne.
To też jest ważne, tak. Edukacja jest moim zdaniem najważniejszą, najważniejszym aspektem życia.
Bardzo ważne. Ale z drugiej strony zobaczmy, że przeciętny internauta, chcąc dowiedzieć się, co się dzieje na rynku, wchodzi na YouTube.
Mhm. Tak.
A co się dzieje na YouTubie?
Niekoniecznie, niekoniecznie.
Niektórzy, to jest pierwszy odruch, posłuchać specjalistów. A specjaliści niestety, powiem wam, że działają tak, że swoje firmy, filmy ubierają w tragedię, w koszmar, czyli widzimy hasła, rynek się zawali, nieruchomości to już przeszłość, uwaga na nieruchomości na przykład, nie?
Tak.
Oczywiście tam w treści potem jest co innego, ale odbiór jest taki, że jest źle i będzie źle, albo będzie jeszcze gorzej, a to jest nieprawda.
Mhm. Tak, tak, tak.
Trzeba posłuchać trochę analityków, trzeba posłuchać troszeczkę, popatrzeć na ekonomię i okazuje się, że wcale nie tak źle ten rynek nieruchomości jest postrzegany, jak media, na przykład YouTube'owe to określają.
No tak, no tak. No to, to, co, to, co jest kontrowersyjne, napędza jednak sprzedaż. <laughs> To jest taka odwieczna zasada, można powiedzieć.
Dokładnie.
A jeszcze jak o tych właśnie cenach pan, pan mówił, to może powie pan, jak właśnie ta inflacja wpłynęła na rynek nieruchomości, jakie są teraz właśnie nastroje na tym rynku i co tam się dzieje?
Inflacja ma dwojaki wpływ, bo z jednej strony spowodowała oczywiście podwyżkę stóp procentowych, żeby zahamować trochę gospodarkę, ostudzić, bo niestety w gospodarce bardzo duży wolumen transakcji to jest w rynku mieszkaniowym, budownictwie. Tak. I teraz jeżeli nie ma wydatkowania, nie ma zakupów, nie ma ruchu w rynku budowlanym, to część gospodarki zaczyna spadać, ten pieniądz jest zabierany z rynku, inwestorzy nie wydają, nie ma dostępu do kredytów i to sprawia, że ceny można wtedy korygować i ta inflacja zostaje przyhamowana.
Mhm.
Więc, ale dzisiaj mamy sytuację, że na razie mamy wysokie stopy procentowe przez to i ciężki dostęp do kredytów, a więc mamy zastój na rynku nieruchomości, chociaż ja, mając dwadzieścia pięć mieszkań dzisiaj w portfelu sprzedażowym oraz czterdzieści, które się remontują i będziemy za chwilę sprzedawać, obserwuję, że co dwa tygodnie sprzedaje się mieszkanie.
Tak. Mhm.
Kiedyś wystawione na sprzedaż sprzedawało się każde w dwa tygodnie, a dzisiaj co dwa tygodnie się sprzedają. Mniej więcej jedno mieszkanie z tego pakietu, czyli dwa na miesiąc, to jest bardzo mało, ale sprzedają się, nie ma totalnego zastoju.
Tak.
Z drugiej strony inflacja sprawiła, że ceny wszystkiego wokół poszły do góry, czyli i materiałów budowlanych, i wykończeniowych, i robocizna idzie w górę, najniższa krajowa po- została podniesiona, to sprawia, że koszt wybudowania metra kwadratowego nowej nieruchomości rośnie, a więc ceny rosną.
Mhm. Tak.
I tak jak niektórzy szacują, że ceny spadną, to ja nie za bardzo wiem poniżej jakiego progu mogą spaść, bo na pewno nie poniżej progu rentowności.
Tak, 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 tak. Tak.
Czyli deweloper może zrobić promocję pięć do dziesięciu procent zejść z marży, ale nie więcej, bo już mu się biznes nie opłaca. Dlatego dzisiaj masa biznesów deweloperskich została wstrzymana, nie wystartowała.
Tak.
Statystyki po, po, podają, że masa deweloperów nie rozpoczęła nowych przedsięwzięć, chociaż pozwoleń na budowę zostało wydanych podobno trochę więcej niż w tamtym roku, to nie ma rozpoczętych budów.
Mhm.
Robi nam się coraz większy deficyt na tym rynku, ale jakby tutaj inwestorzy są bardzo zachowawczy, bo niektórzy nie wiedzą nawet po ile sprzedawać w związku z tym, że wszystko drożeje. A więc ja nie widzę tutaj przestrzeni na to, żeby ceny mogły spadać tak jak niektórzy mm, mówią, a inflacja spowoduje wzrost cen wartości mieszkań jeszcze bardziej.
Mhm. Tak, tak, tak. To może już tak kończąc, takie ostatnie pytanko. Może opowie pan tak, może tak w jednym zdaniu, <laughs> jak właśnie zaczął pan na tym rynku nieruchomości, skąd w ogóle pomysł na taką formę inwestycji i może doradzi pan coś właśnie naszym młodym odbiorcom, jak w ten rynek wejść i czy jest to trudne, bo...
Ja, ja myślę, że wejście musi zawsze rozpoczynać się od pozyskania wiedzy.
Tak.
Ja akurat słynę z takich warsztatów mentoringowych, gdzie rok prowadzę za rękę przez cały proces inwestycyjny.
Dowiedziałam się. Tak.
To są drogie mega rzeczy. Chociaż ostatnio jakieś dofinansowania na ten temat załatwiliśmy, ale to tylko dla tych, co mają firmy co najmniej rok. Jak masz firmę co najmniej rok i chciałbyś za free <laughs> w takim mentoringu wartym prawie dwadzieścia tysięcy wziąć udział, to dawaj znać, może Zaradzimy dofinansowaniu.
Mhm.
Natomiast dla tych, którzy studiują, dla tych, którzy nie mają takiego portfela, no to mamy szkolenie jednodniowe w ofercie, które jest jakieś tam taniutkie i można przyjechać na cały dzień, posłuchać o inwestowaniu w nieruchomości. Ja tak zaczynałem. Pojechałem na szkolenie w dwa tysiące piątym roku z inwestowania, które miało tytuł Jak inwestować z zerowym wkładem własnym. Akurat wtedy były takie czasy, że banki dawały nawet sto dziesięć procent wartości mieszkania, można było super inwestować. Dzisiaj już tak fajnie nie jest, ale można też z minimalnym wkładem własnym inwestować. Ten kapitał pozyskiwać z rynku, pozyskiwać z zewnątrz, czyli pierwsze co musisz mieć wiedzę, dostęp do perełek, czyli kontakty, dostęp do em, kapitału, czyli do inwestorów, można to łączyć, a wtedy jak łączysz, robisz jedną transakcję, drugą, trzecią, piątą, dziesiątą, setną. Ja tak robię, bo na sześćdziesięciu moich transakcjach wartych trzydzieści milionów e, mam tylko inwestorów zewnętrznych. Teraz otworzyliśmy spółkę inwestycyjną, która też zbiera kapitał z rynku, czyli można się zrzucić po pięćdziesiąt tysięcy i też inwestować, dywersyfikować, więc to jest temat, któremu proponuję się przyjrzeć, jak coś zapraszam do kontaktu. Niestety po tym szkoleniu, które ja odbyłem, zostałem sam. Dwa dni szkolenia, no i zostaję się sam z tą wiedzą i niestety można wtedy faktycznie popłynąć, a warto wtedy mieć takie wsparcie w postaci mentoringu, gdzie ktoś tak.
No niestety.
ciebie prowadzi i szukaj takich rozwiązań, gdzie ktoś pokaże ci dokładnie, jak przejść przez ten proces zarobisz, jeszcze ci się zwróci. To myślę, że to jest najlepsze, nie?
Dlatego właśnie mamy ten program, żeby tą młodzież wprowadzić mniej więcej i żeby ludzi inspirować tak samo. Na przykład może pan zainspirował <laughs> teraz kogoś, kto będzie za jakieś dwadzieścia lat wielkim deweloperem.
Super. Bardzo się cieszę.
<laughs>
Może prezent dla internautów?
Może, może.
Taki prezent, znajdź mój kanał YouTube. I mm, tu by trzeba było podać właśnie, bo ja mam podręcznik, który wydałem siedem lat temu, Zarabiaj na nieruchomościach, sprzedał się w trzydziestu tysiącach egzemplarzy, mogą go internauci dostać za free całkowicie.
Mhm. Tak. Tak? Ja też mogę?
Wchodzą na, tak oczywiście, w formie audiobooku do posłuchania, pięć i pół godziny słuchania o inwestowaniu w nieruchomościach.
<laughs> No dobra. Okej.
Wiwn kropka p l łamane na audiobook. Bardzo prosty adres internetowy.
Mhm. Okej.
Tam dwa zadania się spełnia i dostajesz audiobook za free, więc zachęcam wszystkich młodych, którzy chcą.
Dobra. Dobrze, dziękujemy bardzo za wywiad.
Super.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.